Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie z serii Pokemon X D Gale of Darkness. Ostatnio kończyliśmy w tym oto tutaj miejscu, gdzie... No po prostu na dachu fabryki Cipher'sów, gdzie kurczę jakiś Cyper Pion łazi tu w tej i we w te, patrzy na nas, ale nic z tego sobie nie robi. No i gdy do niego podejdziemy, to zbytnio na nas nie zwraca uwagi. Musimy do niego zagadać. Um. Hmm, dotarłeś aż tutaj? Imponujące! Trzeba cię dobrze przywitać. Także Cyper Pion Fuddler, Fuddler nas powita tutaj. I tak, on wysłał do walki Machoke'a i Golema. Czy ja jeszcze dobre Pokemony do walki? Prawdę mówiąc, nie pamiętam. Ale chyba będzie Vaporeon, czyli będzie w miarę dobrze. No, jakoś to będzie. Czyli tak, Vaporeon Swalot widzę. No dobra, czyli tak, Water Pulse w Golema. Golem jest w sumie nowym chyba Pokemonem, jest to ostatnia forma Pokemona, jakim jest Geodude. Wyższa forma Gravelera, którego chyba też nie mieliśmy okazji zobaczyć, a może mieliśmy, nie wiem. E, dobra, w każdym razie tak to wygląda. Pokemon yy, Kamień Ziemia. No i tak, Machoke, wyższa forma Machopa. Ale już chyba mieliśmy okazję go spotkać. Dobra, spróbujemy Machoke'a uśpić. O tak. Czyli Water Pulse z pewnością wykończy Golema, no bo kurczę, cztery razy, no podwójny, podwójna słabość. Cztery razy mocniej w niego uderzy. No i całkiem przyzwoita suma expa wpada. Dobra, i tak teraz wchodzi Fortress. Fortressa, no też nie będzie jakiś problem pokonać. Dobra, czyli tak, Sing trafia, Machoke idzie spać. Co mnie oczywiście cieszy jak najbardziej. No dobra, walczmy dalej, tak, Leftovers nas jeszcze podleczy. Dobrze go mieć. No i teraz Water Pulse Fortressa i być może zróbmy um, Sludge. Dobra, Sludge Machoke'a. Czyli tak, leci Water Pulse. Myślę, że zabierze do około połowy. Albo nawet trochę więcej. No, cios krytyczny, dobra, zabrał wszystko. No cóż, tego się nie spodziewałem, ale trzeba czasem brać coś krytyczne pod uwagę. Dobra, teraz jak wchodzi kolejny Pokemon, jaki jest Mantine. I Mantine, Mantine, nie wiem czy jest nowym Pokemonem, w każdym razie to jest Pokemon wodno-latający, chyba nowy. Yy, Pokemon Płaszczka, jak widać, który żyje w symbiozie z Remoraidem. Yy, zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Tak myślę przynajmniej. Kamera go nam pokaże. Yy, pokaże nam, pokaże nam. Kurczę, nie pokaże nam. Dobra, czyli teraz yy, właśnie Mantine może mieć umiejętność, o widzicie, pod skrzydłem takim swoim jakby ma Remoraida. Tak, yy, nie użyję na nim Water Pulse, z tego względu, że... Znaczy Water Pulse i tak bym na nim nie użył, bo to jest wodny Pokemon, ale nie użyłbym go nawet mimo gdyby... Yy, no mimo wszystko na nim bym go na pewno nie użył, z tego względu, że to jest kurczę Pokemon, który może mieć ability Water Absorb i przez to mogłoby to go wyleczyć. Także Nie róbmy ruchów samobójczych, prawda? Ym, dobra, czyli tak. Vaporeon level up. H P plus pięć! Wow. No dobra. I teraz właśnie wchodzi Crobat. O, masz. Ekstremalnie szybki Pokemon. No, Mantine, żeby było śmiesznie, jeszcze używa Agility. Jej, będzie jeszcze szybszy. Szybsza, bo to jest ona. Dobra, Shockwave. Czterokrotnie wzmocniony, że tak powiem. Cztero... O, jest krytyczny. <laughs> No dobra, no i się zdał ten Agility tego Mantine'a. No okej, padł, fajnie. No dobra. Czyli pokonaliśmy kolejnego Pokemona, no i teraz został tylko Crobat. No i Crobat używa Bite. Śmiesznie było, jakby jeszcze nas potknął. No się uśmiałbym naprawdę. Haha, bardzo śmieszne. Naprawdę, wykrakałem. Dobra, w każdym razie tak, Shockwave zabrał około jednej trzeciej. Stosunkowo niewiele. Dobra, lecimy jeszcze raz. Powtórka z rozrywki. Czyli tak, Aerial Ace teraz. Stabowany. Mocniejszy będzie. Niestety. Dobra, i leci Whirlpools. Zobaczmy, jak to zaboli. Bardzo czy trochę? Trochę bardzo. Okej. Czyli teraz jeszcze Shockwave i będzie po Pokemonie. No dobra, pokonaliśmy pierwszego trenera dzisiejszego odcinka. Ale mnie wkurzył trochę. Nie dość, że mnie potknął, no to jeszcze tam... Kurczę, nie udało mi się go od razu go pokonać. No fajnie, że Sing od razu trafił. No ale tutaj dobra, prowadzę już statystykę, a tutaj... Imprezka powitalna, dla mnie raczej pożegnalna, tak on powiedział. Dobra, no i po walce jesteśmy z Cypercem, on gdzieś tam zawinął, zniknął i nie ma go po prostu. No, nie P D A, nie P D A, jakie P D A, ja chcę Pokemony sobie zobaczyć. Ale widzieliście, miałem siedemdziesiąt trzy tysiące już Pokedolarów. Bogaty się robię. Dobra, ale w każdym razie tak, zamienię sobie teraz Pokemony trochę, bo kurczę, <laughs> nie, większość już jest trochę podupadła, więc zrobimy trochę zmiany. No i tak, kiedy przejdziemy się w tej stronę, tam widzieliśmy już był itemek, ale musimy przejść się tutaj, bo tu mamy kolejnego Cyberpiona. Tutaj dalej nie ma nic po prostu. Musimy tego teraz po-, gościa pokonać. Um, wyżej jest bardzo ważny mechanizm sterujący fabryką. Dobrze wiedzieć. Nie mogę cię tam e, przepuścić. No dobra, czyli musimy go rozwalić i będziemy mieli dostęp do ważnego mechanizmu. Proszę bardzo. Czyli tak, yy, Cyberpion and Jake chcą z nami walczyć. No i do walki Goldaka oraz Hitmontopa, jak ja dobrze zrobiłem, biorąc Gardevoir. Dlaczego? Bo Hitmontop jest Pokemonem walczącym, jest to jedna z możliwych ewolucji Pokemona, jakim jest Taroth, którego widzieliśmy M, M, gdzie go widzieliśmy? Chyba w Agate Village. No i w każdym razie tak. <laughs> Na pewno użyjemy na nim Psychic, ale dobra, tu mam też Goldaka. Yy, Goldaka nie wiem, czy mieliśmy okazję zobaczyć Pokemon wodne, wyższa forma Pokemona, jakim jest Psyduck, czyli taka jakby trochę kaczka. Zobaczymy, czy Bite go potknie. Ale dobra, na początek jeszcze Psychic. Gardevoir jest szybszy od niego. Szybszy. Kurde. Pokemon raczej jest płci żeńskiej sam w sobie, a jednak może być i płci męskiej. W czwartej generacji troszeczkę się to zmieniło, fajnie, bo kurczę, można go ewoluować w Gallade. Ale tutaj no niestety takiej opcji nie ma. I Hariyama, Pokemon Sumo. Wyższa forma na Guiwie. Walczący oczywiście. No i tak, ten skopiował sobie z moje stany, ale ja, na nic mi się to nie zdało, bo ja stanów swoich nie wzmacniałem. No i teraz Hariyama może skoczy na jeden Psychic, zobaczymy. Na każdym razie Bite. Może tym razem potknie? Tą Golduck? Może, dobra, w każdym razie Psychic leci. I pyk. Dobra, super efektywny. I tak, Hariyama pada. Czyli kolejny Pokemon został pokonany. Czy to ma jakieś Shadow Pokemony? Możliwe, że tak, ale nie jestem pe-, o, ma. Dobra, mam dwa, już pamiętam. I właśnie jednym z nich jest ten oto tutaj Pokemon, jakim jest Venomoth, Pokemon Ćma. Yy, Robak trucizna również, podobnie jak Dustox. Tylko to jest taka ćma pierwszogeneracyjna, wiadomo, jeden z takich właśnie pierwszych ćmowych Pokemonów, że tak powiem. Um, dobra, i na Venomotha by trzeba było uważać, bo on, kurczę, może nam troszeczkę zamieszania narobić, tylko w niego użyję Bite. A tutaj może Psychic czy Confusion na... może Confusion na Golducka. Może starczy. Dobra, czyli Bite, z nadzieją, że potknie. No nie zabrał za wiele. Nawet mniejsze na czwarta. No i ten już aż Shadow Rush niestety. Wow, to bolało. Chyba będę musiał zmienić Pokemona. Jakiegoś, który jest na Charm. Albo najlepiej po prostu na um, Swalot. Okej, Confusion. Aj, nie wystarczył. Dobra, Golduck użył Aerial Ace. Dostanie mi się. <laughs> Trochę. Dobra. To teraz może zróbmy tak, że jeszcze raz tutaj przywalmy, a tutaj jeszcze raz coś przywalmy, bo co innego mi pozostaje do roboty. Zaraz zaraz jeszcze wyjdzie jeden Shadow Pokemon tak naprawdę. Ten trener ma dwa. Aż kurde, czemu potknąć go nie mogę? Wow, pięć H P tylko? Niedobrze. Nie, nieciekawie to zaczyna wyglądać. Szkoda, że moja Gardevoir jeszcze nie zna Hypnosis. Chociaż mogła znać Singa, kurczę, wymieniłem za Psychic. Też naprawdę mądrze zrobiłem, no naprawdę. No ale Hypnosis jest lepszy, bo przynajmniej jest dobry na Pokemony Soundproof, a takie Shadow Pokemony się pojawią. W sumie aż jeden, ale dobra. No i teraz wchodzi Weepinbell, Pokemon y, roślina. No i to jest również y, Shadow Pokemon. To jest Pokemon roślina trucizna dokładniej. Tak dla precyzji. No i dobra, teraz do walki wyślę Swalot, y, ponieważ zna Sing oczywiście i tutaj będę próbował uśpić przeciwników. <laughs> Kurczę, dwa Pokemon, dwa Shadow Pokemony w polu, no to trochę ryzykowne. I ten przepiękny premier, bo aj, jak on cudnie wygląda. Dobra, w każdym razie Bite po raz kolejny, tylko wiesz, Mightyena jaki cios ma nie być, ma nie być krytyczny. <laughs> No i tak, Shadow Mist. No, dobrze, że nie przywalił.
Dobra, no to mi obniży unikliwość, ale co mi po obniżeniu unikliwości, jak i tak, kurczę, jej nie wzmacniałem. A ich ataki mają stuprocentową celność. Shadow Hold! Strategicznie zagrywa! Dobrze, że wymieniłem w porę Pokemona, bo tak to nie mógłbym już wymienić. No cóż, trochę się pomęczymy. Um, dobra, czyli tak, Bite tym razem Weepinbell i Sing w Venomotha. Weepinbella fajnie by było mieć, może w teamie? No, co on potrafi? W sumie nie wiem, co on potrafi jako Shadow zamiast tych ruchów Shadow, także trudno mi powiedzieć, czy on będzie opłacalny, czy też i nie. Ale Razor Leaf na pewno by mógł znać jakieś inne ataki typu roślinnego. No zależy mi właśnie na ataki typu rośliny. Fajnie jakby Magical Leaf znało. To jest super ruch rośliny. On nigdy nie buduje, siła sześćdziesiąt bodajże. Jeszcze jakby kombinację z Growthem zrobić, to byłoby całkiem super. Dobra, ten jest spotknięty. No dobra, ryzyko, jeszcze jeden Bite i Sing na Venomotha. Tylko wiesz, Mightyena, jaki cios ma nie być. Ma nie być krytyczny. <laughs> Dobra, ale chyba dało się potknąć, Venomotha się nie dało potknąć, nie wiem, o co tu chodzi. No i Shadow Mist po raz kolejny już mi na maksa unikliwość obniżają. No w sumie lepiej niż mieliby mnie atakować. <laughs> A takie działanie bezcelowe. Dobra, Swalot, Sing! Jest! Trafia! Dobrze. Trafiłem śpiewem! A właśnie trafiła, Swalot śpiewem. Tak jest. No i Weepinbell potknięte. Dobra, więc zaczniemy może łapać Pokemona. W jednej turze oczywiście możemy złapać tylko jednego Shadow Pokemona, stąd też i rzucę Great Balla w... No może na Venomotha lepszy gruby kaliber, Ultra Ball, dobra. Nie ryzykujmy, Venomotha jest troszeczkę ciężej złapać. No i Sing ewentualnie na Weepinbell. Trafi fajnie, nie trafi. A w sumie Weepinbella też nie jest ciężko złapać, także jak trafi, to trafi, jak nie, no to najwyżej. Nie. Dobra, w każdym razie tak. Jeden, i dwa, i trzy, i Venomoth jest nasz. Czyli mamy kolejnego Shadow Pokemona. Kurde, ile ja już mam? To już mój jest chyba czterdziesty trzeci? Dobra, w każdym razie Weepinbell użyła Shadow Ray. Co mnie bo zabolało. On... Weepinbell nie ma aż takiego za wysokiego spec ataku, prawda? Ale też tragedii nie ma. Dobra, czyli tak, może rzućmy Great Ballem, bo Weepinbella jest prościej złapać. Oszczędzajmy Ultra Balle na grubsze sztuki. No i tak, ee, no ty Swalot próbuj śpiewać dalej. Czyli tak, Great Ball! I leci. Złapie czy nie złapie? Się okaże. Dobra, i raz, i dwa, i trzy, i Weepinbell jest nasz. I mamy kolejnego Shadow Pokemona. Super sprawa. Czyli mamy pierwsze dwa Shadow Pokemony dzisiejszego odcinka.
Pokonałeś mnie, przyznaję. No, udało mi się pokonać gościa. Yy, no fajnie, fajnie, pięknie, tylko każdy z moich Pokemonów jest teraz osłabiony i kurczę, no, chcąc nie chcąc muszę się wrócić do, um, do, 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 do maszynki leczącej. Oczywiście wezmę sobie Ursaring jako pierwszą, bo kurczę, kawałek drogi przede mną, <laughs> stąd też i dobrze było właśnie Returna sobie wzmocnić, robiąc te ponad dwieście kroków. Mm, szło się tędy, z tego co pamiętam. No tak, kawałeczek drogi jest, prawda, trzeba się chwilę pomęczyć. W sumie mógłbym to wyciąć, ale z cięciem sporo zabawy jest przy nagraniach z konsoli, także sorka, ale nie, no w sumie nie jest tak daleko. Z przejściami jest stosunkowo tutaj krótko, krótka droga w tym sensie. Dobra, czyli chodźmy tutaj i już mamy maszynkę leczącą. No nie jest źle. No i kolejny Pokemon jest gotowy w Purify Chamber, jest to Zangoose. Fajne. Czyli już chyba trzy Pokemony są gotowe do oczyszczenia tak naprawdę. I patrz, same Pokemony w Pokeballach i jeden w Premier Ballu. Praktycznie same początkowe Poki mam. W końcu miałem zrobić tą zmianę w teamie i kolejny Pokemon jest. O, Pidgeotto gotowy i jeszcze coś jest, Shellder gotowy. Jeszcze mnie czymś zaskoczą? No może nie w tym odcinku. Ale cóż, niedługo opuścimy właśnie fabrykę Shadow Pokemonów i będziemy mieli okazję właśnie yy, sporo Pokemonów nawrzucać do Purify Chamber i jeszcze zrobić kilka dodatkowych setów. W sumie nie głupio było też nałapać dzikich Pokemonów, żeby zrobić jakieś fajne sety, ale to już w swoim czasie zrobimy. No dobra, w sumie też nie głupim pomysłem byłoby zapisanie gry przed walką z kolejnym Cypersem. Możemy się nawet przejść tędy. No i tak. To można by, mogłoby się wydać, że są schody, ale to nie są schody. Tu mamy drzwi, ale one są zamknięte od środka. Ale możemy sobie przejść tutaj, prawda? Jeżeli tu przejdziemy... Dobra, jeszcze nie gadam z gościem. Tu mamy itemek, jakim jest T M dwadzieścia sześć. I w sumie T M dwadzieścia sześć jest to jeden z najpotężniejszych T M-ów, jakie, kurczę, można sobie zdobyć. Jest to T M zawierający ruch Earthquake, który ma siłę sto. Jest ruch typu ziemnego, naprawdę, naprawdę potężny. Nie głupio by było nauczyć jakiegoś ziemnego Pokemona. Ale dobra, zanim y, zaczniemy tutaj walkę z tym gościem, bo on będzie chciał się z nami bić oczywiście, jak tutaj się domyśleć, to sobie zapiszemy grę. Nagrywa się wszystko. Y, nie jaki exit save. Już mamy, patrzcie, czterdzieści trzy Shadow Pokemony. I gramy dwadzieścia cztery godziny dwadzieścia pięć minut, czyli całą dobę praktycznie można by oglądać moje filmy. Znaczy w sumie tam też jakieś wycinki były, także może niekoniecznie. Mm. Okej, teraz tylko mm, zostaje ustawić, dopasować napięcie. Zobaczmy. Gdzie jest dźwignia? Ups. Um, zostawiamy na moim desku. Ach, to nie było za mądre.
O, hej, to moja dźwignia. E, przyniosłeś mi ją? Dzięki. A, chwila. A kim ty właściwie jesteś? Nie jesteś żadnym z nas. Kurde, jak napięcie troszkę by się podniosło, to padnie cały system. I o nie, jak e, to się stanie, to padnie program tworzenia Shadow Pokemonów. Nie mogę pozwolić, byś dotknął maszyny sterującej. No, czyli wyjaśnił, co mamy zrobić. Także Cyber R and D Accord chce z nami walczyć. No i on wysłał do walki Grumpiga oraz Seadrę, czyli dwa kolejne w sumie nowe Pokemony. I po jego pokonaniu będziemy mogli sobie pobawić się napięciem, ale to wszystko w swoim czasie. I tak, wysłał do walki Seadrę i Grumpiga. Ja sam Ursaringa i Gardevoir. Czy to dobre Pokemon do tej walki? Chyba niekoniecznie, ale dobra, próbujemy. <laughs> E, tu tak, Psychic w Seadrę. Seadra jest wyższą formą Pokemona, jakim jest Horsea, czyli jakby konik wodny, coś takiego. A z kolei Grumpig... Grumpiga chyba mieliśmy okazję zobaczyć. W każdym razie wyższa forma Spoinka, Pokemon psychiczny. Dobra, Seadra był cienki w spezdefie, także padł od razu. I do akcji wchodzi Camerupt. Pokemon ziemny, yy, ognisto-ziemny, wyższa forma Nomeda. Wow, Psywave. Yy, atak psychiczny dosyć dziwny, który uderzał o nieokreśloną bliż bliżej ilość H P, niezależnie od typu. I Return, pełna moc. Tak jest, to rozumiem. Grumpig padł od jednego Returna. Bardzo, bardzo dobrze. No tak, teraz do akcji wchodzi Seaking. Wyższa forma Pokemona, jakim jest Goldeen, też Pokemon wodny. Rybka. Rybcia. No ale dobra, walczmy dalej. Return w Camerupta, no i może teraz od odmiany Shockwave Seakinga. Shockwave w sumie zabierać powinien mniej niż Psychic, dlatego że kurczę, Psychic nie dość, że ma staba, jeszcze mamy Twisted Spoona i to znacznie go wzmocni. No i niestety File. Na szczęście nie zabrał za wiele. No i Return. Zobaczmy, ile to weźmie. Grumpiga skosiło, to Camerupta też może. Ale jednak nie, troszkę zostało. No i Camerupt używa Focus Energy. Yy, wzmocni jakby ilość ciosów, zwiększy ilość ciosów krytycznych, zwiększy szansę na criticala. O, lepiej to ująłem. Nie, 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 dobra, muszę używać i tak Returnem, bo w sumie nie mam nic lepszego. Dobra, leci kolejny Shockwave w Seakinga. I klik. Dobra, kolejny Pokemon pokonany. Zaraz, czy ten gość miał Shadow Pokemony? Możliwe, że tak. Możliwe, że tak, ale jeszcze nie wiem jakie. O, Piloswine, a to na pewno nie jest Shadow Pokemon. No mamy Swinaba w końcu. A tu powtórek nie ma, czy tam wyższych form Pokemonów, które już zdobyliśmy. Krytyczny Return, no super, na jakieś dziesięć H P. Okej. Okay. <laughs> Dobra, w każdym razie Ursaring się ładnie tutaj spisuje nam. Mocno uderza i trener, jak się okazuje, nie ma żadnych yy, M, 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 Shadow Pokemonów. Confusion powinien zabrać yy, tutaj po Piloswine'owi trochę H P, no zabrał. Ale Metal Claw będzie super efektywny, to powinien zabrać troszkę więcej. Hmm, tak myślę.
Właśnie Piloswine, tak już chyba tam wspomniałem, jest wyższą formą właśnie Swinuba. Czyli też nowy Pokemon w sumie. No i użył Dig. A mnie wkurzył teraz. Więc co ja mogę zrobić? W sumie niewiele. No ten Dig może trochę być bolesny tak naprawdę. No bo on stabowany niestety. Dobra, i leci Dig w naszą stronę. Oby nie w Gardevoir. Dobrze, Ursaring. Ursaring ma niezły def. Jest w stanie przytrzymać prawie wszystko. No dobra, jeszcze jeden Confusion. No i sobie Gardevoir zdobędzie kolejny też poziom. No fajnie. No i tak, pokonaliśmy kolejnego Cypera. Co prawda, badacza Cipher'sów. No w sumie to już drugi, nie, drugi, nie, pierwszy w tym odcinku. W poprzednim odcinku walczyliśmy ostatnio z jakimś badaczem. No i moje Pokemony sobie jeszcze rosną na poziomie trzydziesty piąty. Ładnie, ładnie. No ale dobra, pokonaliśmy gościa. A kurda. Ale ty nie możesz jej mieć! Oddawaj tę dźwignię. Sorry, ale nie. Nie oddam. No i teraz tak, tutaj możemy zastosować właśnie dźwignię, no i kolejny jeszcze Pokemon jest gotowy, jest to Paras. Ym, ale tak. Ym... Dobra, zrobimy drobne zmiany w teamie jeszcze. Tak jest, bo będą się szykowały walki i to niedługo. Ale dobra. Yy, dźwignię możemy zastosować tutaj i możemy podnieść, yy, no mamy ostrzeżenie, żeby właśnie nie podnosić napięcia. No i podnieść napięcie. A ciekawe, co się stanie, jeżeli damy podnieść. Coś się dzieje. Zaczyna, zaczęła szaleć. Dobra, kiedy my przejdziemy tutaj? <laughs> Wszystko zaczyna drżeć. No i tak, potocznie mówiąc, fabrykę coś trafiło. <laughs> Dobra, i ktoś tu wybiegł. Co jest? Produkcja się zatrzymała. Yy, komputer sterujący nie odpowiada. O! To ty jesteś tym gościem z S S Libry. Yy, to twoja sprawka, nie? No i w sumie gościa pamiętamy z S S Libry, faktycznie walczyliśmy z nim. O nie! Yy, co się stało? Produkcja Shadow Pokemonów, znaczy nie, oprogramowanie produkcji Shadow Pokemonów zostało usunięte. A, Gorigan się niesamowicie wkurzy przez to. Yy, wy z-, znowu mi się dostanie. No i kolejny Cyber Pion, Smarton, z którym już mieliśmy okazję chyba się kiedyś zmierzyć. Chce z nami walczyć właśnie. I on do walki Huntaila oraz Cacturniego. Jeśli ja wziąłem dobre Pokemon do walki, on w sumie Houndoom tak, a Swalot niekoniecznie. Dobra, w każdym razie walczmy. Wow, właśnie, ten trener ma Swalot, yy, znaczy Huntaila. Huntail jest nowym Pokemonem, jest to wyższa forma ym, Clamperla, jedna z jego możliwych ewolucji. Można wywołać też Gorebyssa i Cacturne wyszła na Pokemona kaktusa, jakim jest Cacnea, Pokemon roślinno-mroczny. Dodatkowy typ mu doszedł. No i dobra, ja chcę uśpić Huntaila. Dlaczego? Ponieważ to jest Pokemon wodny i zna Water Pulse. I może to być bardzo niebezpieczne dla moich Houndoom. Dobra, w każdym razie Ember ładnie tutaj działa na Cacturne. A, jeszcze ją poparzyło. Think Puff. Dobrze! Bardzo dobrze! No w sumie też yy, Sludge nie byłby głupim pomysłem na Cacturne. Yy, bo to jest, tak jak mówię, Pokemon... Yy, um, no, roślina. Używa Pin Missile. Ruchu typu robak, ruchu kolcami, który uderza od dwóch do trzech razy. No i na nie mądrze trochę, no bo na Swalot. Dobra. Swalot się leczy i patrzcie, wszystkie H P wróciły. Spoko. No dobra, co teraz tak, będziemy atakowali. No właśnie też ten y, obniżenie ataku się przyczyniło sporo do tego y, działania, że tak powiem, ruchu. Dobra, teraz będziemy atakowali Huntail, żeby, kurczę, śpiącego Pokemona jak najbardziej osłabić. Bo to jest groźny Pokemon. <laughs> Może nam zaszkodzić. Czyli tak, kolejny Shockwave. Dobra, zerknę tak tylko, jak z czasem stoimy. Nie to okienko. Tutaj, o, dwadzieścia dwie minuty. To czas leci, dobra, i kolejny Pin Missile, który za wiele mi nie zrobi, chyba że będzie skierowany Houndoom. Houndoom to zrobiłoby znacznie więcej. jeden H P. trzy H P, no okej. Leftovers i tak mi podle... E, o kurczę. Nie, by mnie Houndoom. O nie. A, żyje! Żyje! Dobrze, że Houndoom właśnie nie ma aż takiego jakiegoś wysokiego, kurczę, specataku. Dzięki temu byłem w stanie przetrwać właśnie atak. Dobra, czyli kolejny Feint Attack. A, niech będzie Feint Attack. Albo nie. Dobra, wykończmy Cacturniego. Yy, I użyjmy może Shockwave. Może być na Huntaila. Yy, dlaczego nie chcę uderzać w Huntaila dwa razy? No bo też mógłbym uderzyć w kolejnego Pokemona, jaki wejdzie, ale właśnie nie chcę tego robić, bo nie wiem, co wejdzie w zamian. A niechby jakiś Shadow, którego jednym super efektywnym ciosem wykończył. To byłoby tragiczne w skutkach. O, Swalot ma poziom trzydziesty piąty. No rośnie, rośnie, H P rośnie. No jest nieźle, okej. Znaczy teraz akcji wchodzi kolejny Pokemon, jakim jest Weezing. Aj, mogłem atakować. On jest dobry w defie, także przetrwałby nie jedno. Dobra, i Shockwave, Huntail. A ten trener ma Shadow Pokemona? Ma, to nie jednego. Z czego jeden z nich jest dosyć irytujący. I zna naprawdę wkurzający ruch. O, wow, Dusa Ring. No cóż, z Dusa Ringiem może być troszeczkę grubsza sprawa. Więc no co tam? Albo nie. Już zawołamy Swalot teraz, póki mamy okazję. To zwiększymy jej celność i później Sing nie będzie miał problemu z celnością. O właśnie. Myślimy.
Dobra, czyli tak, Find tak, Weezing zabrał jej całkiem sporo i teraz Sludge. Au. <laughs> No nie no, Houndoom padła. Jak mógł? Jak mógł wykończyć moją Houndoom? No dobra, coś trzeba dać w zamian, prawda? Idź Vaporeon. No właśnie, Vaporeon ładny tutaj, fajny e, Water Pulse znaczy się. Powinien wykończyć e, Urs... nie, Ursaringa nie. O kurczę, Fake Tears, fałszywe łzy, to mocno obniża spec atak, spec def, co ja mówię. Mm, także no cóż, trzeba być na to ostrożnym. I Sing Ursaring. <laughs> Sing Ursaring rymuje tutaj. Dobra, Water Pulse w Weezing i Weezing pada. Bardzo, bardzo dobrze. Też ładna jest ta sceneria tutaj walki na tym dachu. Chociaż on tak, w... jak chodziliśmy, wydawał się być znacznie mniejszy. No i teraz wchodzi Arbok. Od, od tyłu czytając Cobra, jeden nowy Pokemon trujący, to Pokemon Cobra właśnie. Yy, wyższa forma Ekansa. Od tyłu czytając Snake. Dobra, i to jest Shadow Pokemon właśnie. I on zna bardzo irytujący atak typu Shadow, jakim jest Shadow Half, który o połowę obniża H P obu moim Pokemonom. Czyli naprawdę konkretny atak. Dobra, Water Pulse i Sing Arboka. Ale używa Shadow Rusha na szczęście. Na moje szczęście, no to zabrało mniej niż Shadow Half. Um, dobra. Water Pulse. No, połowa. Jeszcze oszołomienie, o kurczę. I Sing, który nie trafił, o dziwo. Wow. Tego się nie spodziewałem. No to to, Water Pulse, Ursaring i Sing. Dobra, Arbok oszołomiony, może sam siebie uderzy. Tak jest. To rozumiem. Yy, dobra, Water Pulse w Ursaring. Może też ją oszołomi? No może nie. A jednak nie, dobra, ale Sing teraz trafia. Zobaczcie, mimo podwyższenia celności Sing też nie trafił. Ale dobra, Arbok śpi, więc będziemy mogli ją złapać. No i tak, kolejny Water Pulse w Ursaring. No i teraz poleci zaraz Ultra Ball chyba, bo Great Ball może być za słabym kalibrem na Arboka. Także próbujemy łapać. No okej. No i chyba będzie trzeba powiedzieć, kończyć film, bo czuję, że mi gardło wysiada. <laughs> Dobra, i trzy razy i Arbok jest nasza. Dobra, ale trener chyba ma... Nie, nie ma już więcej Shadow Pokemonów. A, okej. Dobra, czyli Water Pulse, no prawie kończy Ursaring. Obudzi się? A gdzie to? To fajnie, bo będę mógł ją szybko, fajnie wykończyć. Ostateczny bite! No i pokonaliśmy trenera. Ha, w końcu. To dosyć długa walka była.
No i tym samym oto sposobem właśnie pokonaliśmy trenera, dostaniemy zaraz sporo kasy za niego. I co on tu ma do powiedzenia? Corrigan! No, naukowiec dał nam więcej. Biedny był ten gościu. No i dobra, i kiedy ten... Dobra, kolejny Shadow Pokemon. O, Beedrill jest gotowy do oczyszczenia. Kiedy pokonamy gościa, mamy możliwość wejścia tutaj. I tu będzie się krył szef tego całego tutaj interesu. Ale nim zajmie się w kolejnym filmie z serii Pokemon X D Gale of Darkness. W dzisiejszym filmie to będzie wszystko, także ja z wami się żegnam i do usłyszenia w kolejnym filmie z serii. To cześć!